Siema widzowie, w tym odcinku zrobimy ogólnie coś bardzo ważnego, bo skończymy bazę i w tym odcinku mam dla was pewną niespodziankę, bo dołączył do nas nowy członek. Jak jeszcze go nie ma, ale niedługo dołączy, więc no tylko musimy na niego po prostu chwilę poczekać, ja w tym czasie zajmę się rozbudową bazy. Dobra widzowie, pierwsze co musimy zrobić, to wykopać trochę drewna. Gdzie, gdzie był ten biom świerkowy, bo potrzebuję tego drewna świerkowego. Yy, muszę go ładnie... Ogólnie widzowie, źle postawiłem wcześniej drewno, bo chciałem tam wybudować wypolerowany stone, ale postawiłem tam drewno. No więc teraz to muszę poprawić. No ale już zaraz to poprawię, zobaczcie. Teraz muszę przyszykować po prostu tutaj miejsce odpowiednie na ten stone. Dobra widzowie, wykopałem tutaj już. Tutaj będę teraz... Właśnie, mamy węgiel? Nie mamy węgla. Yy, gdzie może być węgiel? Nie wiem, może w tą stronę? O, tu jakiś... A nie. Dobra, idę tu. <gasps> Dobra, jest kajwik, jest węgiel. O. Przydałoby się też pochodnie zrobić. I jakieś yy, itemki mieć, yy, na przykład żelazna, a do tego potrzeba węgla, bo musimy przepalić. Mm. Ile tego węgla tu jest? Ile? Ej, autentycznie będę mieć trzydzieści węgla. Już mam dwadzieścia jeden, a tu jeszcze jest tyle tego. Dobra widzowie, lecimy teraz do bazy. Dobra widzowie, jesteśmy ogólnie w, na środku jakiejś łąki. Nie wiem, czy w tą stronę jest baza. Ała! Nie, chyba nie. Gdzie jest baza? Ej, to wygląda strasznie naturalnie. Takie drzewo zbugowane, dziwne, jakieś się zrespiło. Nie wiem. A może ktoś się po prostu tak wziął? Jedna. Nie no, kurde! Jak to możliwe? Jak to możliwe, widzowie? Skitelek, skitelek, skitelek.
Dobra, widzowie, muszę ogólnie y, poszukać pająków teraz. Nie pytajcie naprawdę, po co mi to jest potrzebne. Y, potem, y, jak obejrzycie, to potem będzie... Y, potem chwilę pobuduję w bazie i będzie nowy członek. Mamy krosno, widzowie. Po to były mi dwie niki. Zrobić jakieś krosno. Y, I dwie sztabki żelaza, aby zrobić jakieś tam coś tam. Nie wiem, jak to się nazywa. Dobra. Stawiamy je. Chwila. Jeden, dwa, trzy, cztery. Tu będzie crafting. Tu krosno. Tak. Crafting, krosno. Yy, Kowalski jakiś tam. Yy, kra, yy, tu będzie yy, ten kartograficzny stół. Yy, tu będzie yy, przecinarka. Yy, tu. A nad tym będzie ten, taka szlifierka, nie wiem, jak to się nazywa. No takie, takie ten. Yy, no i co? No. A, i wyżej będą te, nie, alchemiczne te. Nie wiem, jak to się te statywy alchemiczne, o. Dobra, widzowie, teraz yy, tylko właściwie co mi zostało do zrobienia. Przydałoby się zebrać to drewno, tylko że, no właśnie, jedzonko. Yy, muszę zrobić pochodnie przecież do bazy, bo tam jest ciemno. W sensie i tak nie będziemy tam pochod z pochodni, yy, pochodni używać. O, mijajgi. Yy, co miałem zrobić? A, pochodnie. Będziemy używać tych latarenek przecież. O no. Ej, przydałaby się łopata. Dobra, robię łopatę wywalona. To mam. Kurde, no i nie mam drewna. Super. Yy...